Zróbmy sobie przegląd paczek. Unboxing! Paczuszka od Bourjois. Tusz do rzęs. Taka cute szmineczka. Paletka. Takie kolorki. I co my tu mamy? CeraVe. Produkt do uzupełniania, napełniania. Bardzo fajny. Rimmel. Przecudny primer. Uwielbiam go, tylko mam ciemniejszą wersję. Brązujący sticky. Concealer Foundation. Multitasker Concealer. Cudowna paczuszka, którą wygrałam z okazji Dnia Matki. Więc ona jest do podzielenia się ze mną i z moją mamą. Taki fajny bryloczek. Boję się, że mój pies mi to zabierze. Zestaw takich maseczek. Maseczka z Medicube, więc może być fajna. Półka. Nie znam tej marki. Round Lab. E, krem taki nawilżający. To chyba jest... E, takie coś, to chyba jest jakiś błyszczyk albo jakaś szminka, ale nie chcę odpakowywać, bo może to trafi do mojej mamy. I krem w ogóle pięknie wygląda, ale nie chcę go otwierać na razie. Bakuchiol Plumping Serum. Nie wiem, czy ja lubię ten Bakuchiol. Loczek w króliczka i jakaś to jest krem do ust czy coś. To chyba raczej trafi do mojej mamy. To by było na razie na tyle, więc bye!